Jakie mam Patrz na to!
Gdzieś. Dalej.
Patrz na to! O!
Już powinna być otwarta.
O! Widziałeś czegoś jak...
Jest domino tam dalej.
Co mi...
Gdzie? Tam.
Czuję się osaczony.
Za koralem.
Osaczony.
Teraz będziesz poczuć jak gwiazda!
Osaczony się czuję!
Jak gwiazda!
Kurwa!
Chodź, Pacek.
Jak gwiazda!
Paparaców! Paparaców! I paców, i papaców, i pajaców. No. Ja jogę uprawiam. Bing, ding, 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 bing, ding, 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 haha. Bing, bang, bing, bang, bang.
Zakalec.
Jesteś! Ha. Bing, ding, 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 bing, ding, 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 bing, ding, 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 bing. Halo?
Jedź dalej. Zrób miłość może wiadereczko?
Siesunia! Ty, no mówię ci, pełno mamutów było wokoło, ale jakoś sobie z nimi dałem dalej. Jebłem nim szyszką, jedną, drugą, potem i drinem, i kolejnym drinem, jak go gonił, i dżinu, i cincinu, i w ogóle wszystkiego. Cisko! I sio, sio, sio.
To będzie na YouTubie.
Nie będzie.
<laughs> O ile idziesz o flaszkę?
Nie będzie. Ja mówię, że nie będzie.
Idziesz o flaszkę, że będzie? Idziesz o flaszkę, że będzie?
Nie, o flaszkę, ale nie będzie.
Będzie.
Nie będzie.
Będzie.
Dobra, dajcie się mu skoncentrować.
Nie będzie. Ci mówię, patrz na to, hipnoza. Nie będzie.
Ring, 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 ring.
Ding, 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 ding.
Ring, mami, mami, mamą.
Nie, to był Korki Bucek. Bing, bang, bing, bang, bang. Bang, bing, bing.
A teraz król lew. Dajesz.
Co?
Król lwa.
A to Darek. Dzieci z dworca Zoo to tam. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Pa, pa, pa.
Nie, nie nagrywaj tego.
Pa, pa, pa. Bing. Bang, bing, bang, bing. Bing. Porom, porom, porom. Darek, dawaj orkiestrę.
Chyba trafiłeś na jakiś filmik. A zapuściłeś?
A tak.
Gdzie?
Tak. A tak.
Domino?
Co?
Czemu mnie nagrywasz? Czemu mi to robisz?
Co ci robię?
Będziesz się potem z tego nabijała.
Co będę nabijała?
Z tego filmiku się i mnie. Będziesz, będziesz.
Pewnie nie ma.
Tak nie powinnaś, wiesz?
Jak nagrywać ciebie?
Tak.
Dlaczego?
Gdy jestem w stanie błogosławionym.
A moją czerwoną.
No to co?
Ale masz wtedy fazę, jest zabawnie.
Ojej, ojej.
Ojej.
A potem się ze mną nie nabijają, że pajacuję.
To chyba dobrze, że pajacujesz, nie?
Nie, nie dobrze.
Dlaczego nie?
Bo nikt mi za to nie płaci.
Oj, biedaku. Jesteś biedny.
Wiem, ja chcę się przytulić.
Mogę ci nagrać?
Tak.
Zrobię ci bliżej.
Bo jesteś chamka.
Ale dlaczego?
Bo mnie nagrywasz w stanie błogosławionym, co jest niedopuszczalnym grzechem wiecznym.
To chyba dobrze, nie? Będziesz pamiętał, co mówiłeś.
To jest kurwa mój model na
Ja i tak będę pamiętał.
My nie jesteśmy głupi, nie tykamy młodych dupi.
Nie jesteśmy głupi, nie tylko my młodych dupi.
Proste!
Tak.
No, śpiewaj miło. Pokaż mi pokoju. Pokaż, jaki masz głos.
Darek! Żyje?
Żyję. Patrzę w telefon.
Darek.
I teraz no i bajeruje.
Bom dziki dziki.
Idę.